Wyobraź sobie, że właśnie skończyłeś jakiś ważny etap w życiu. A może zdałeś rok szkolny, albo maturę, albo może jakiś projekt na studiach. No cokolwiek to jest. Właśnie wygrałeś w jakiejś ważnej kwestii. No i możesz pomyśleć, że czujesz się taki spełniony, jest super, bo już jesteś po tym istotnym etapie, ale teraz przychodzi wolne. No i co to wolno u Ciebie oznacza? Bo u mnie zazwyczaj oznaczało powrót do tych złych nawyków sprzed trybu zwycięzcy, czyli powrót do grania, imprezowania czy picia. Jaki jest Twój wzór zachowań po dużej wygranej? Czy może tak samo jak ja wygrywasz, potem grasz, oglądasz, imprezujesz. I znowu chwila skupienia i grasz, oglądasz, imprezujesz. Ja już nauczyłem się z tym działać, już wiem, jak się z tym uporać, dlatego podzielę się z tym z Tobą, abyś Ty już nigdy nie musiał wracać do swoich złych nawyków. Z pewnością nie jesteś szczęśliwy, gdy wracasz do tych swoich złych nawyków. No okej, możesz mieć takie przypływy radości, że na przykład jak wygrasz jakąś grę, albo jak zabijesz jakiegoś bohatera w grze, albo zakończysz oglądanie serialu. No wiesz, takie małe zwycięstwa, które właściwie nie są aż tak istotne. A robisz to wszystko w oczekiwaniu na jakieś wyzwanie, które ktoś ci nada. No i tę lukę w czasie, gdy czekasz, nazwijmy właśnie strefą oczekiwania. Strefą pomiędzy wyzwaniami. To jak się na nią przygotować? Jak zminimalizować jej działanie? No, są dwie sprawy. Pierwsze, przygotowanie do następnej rundy. No, wiesz, że ta strefa oczekiwania nadejdzie, no bo zawsze nadchodziła, więc czemu miałaby tym razem nie nadejść? No właśnie, więc już możesz wiedzieć, jak ją skrócić. No bo jeśli zakończysz swój egzamin, to co będzie twoim kolejnym wyzwaniem? Jakiś inny sprawdzian, może jakiś projekt na studiach, a może coś z twojego hobby. No musisz już wiedzieć, co będzie twoim następnym przeciwnikiem. No co albo kto, to już zależy. Żeby strefa oczekiwania jak się rozpocznie, to mogłaś ją od razu zakończyć, bo bierzesz się za coś innego. U mnie, gdy na wcześniejszych latach studiów, wyglądało to mniej więcej tak, że gdy nadchodziła sesja, to też nadchodziła mój start nauki. To wyglądało tak, że strefa oczekiwania trwała właściwie cały semestr, bo jakby wtedy jeszcze nie musiałem się uczyć, nie? No i oznaczało to mniej więcej tyle, że byłem już przegranym na samym początku. No, przychodzę na bitwę, czyli na tą sesję i dopiero zaczynam się uczyć, dopiero zaczynam się przygotowywać. No a też ciężko sobie wyobrazić na przykład Napoleon Bonaparte, jak szedł na wojnę, to wiesz, wszystkie wojska już czekają, stoją na polu bitwy, oficerowie pytają się go, okej, to co teraz robimy? I on im odpowiada, że poczekajcie chwilę, pomyślę i zaraz wam powiem. No nie, no tak to nie wyglądało. Żeby wygrywać potyczki, no musisz być na nie przygotowany, musisz wiedzieć, jak je odpowiednio prowadzić, a także co czeka cię na horyzoncie.
No bo wróćmy do tego, jak się uczyłem. Jak się uczyłem 2 dni przed egzaminem, to oczywiście spałem po 2-3 godziny, jadłem same fast foody, no i nic dziwnego, że po takich torturach dla ciała chciało po prostu odpocząć. 2. Pomyśl o twoich bitwach. No pamiętasz, że ta strefa oczekiwania to strefa pomiędzy wyzwaniami, nie? I te wyzwania zazwyczaj dochodziły do nas z zewnątrz. Jakiś sprawdzian, egzamin, może jakiś projekt na nie, jakiś przedmiot. Zazwyczaj dochodziło z zewnątrz i musiałeś to po prostu robić. Ale właściwie kto nam broni robić swoje własne wyzwania, swoje własne zadania, bitwy? Może to być cokolwiek. Możesz nauczyć się nowego języka, możesz nauczyć się historii, jak cię ciekawi, nie wiem, może coś o teorii gier poczytać, może chcesz jakiegoś sportu się nauczyć, może od dawna czekałeś na jakąś wyprawę ze znajomymi, może chcesz, nie wiem, przejść Polskę od południa do północy. Albo jak masz tyle szczęścia, możesz odwiedzić swoich dziadków, czy chociaż do nich zadzwonić, tak? Cokolwiek, co cię ekscytuje, jest dla ciebie atrakcyjne. Możesz to teraz zrobić, no, masz czas, czemu by na to nie wykorzystać? A coś rzeczywiście wartościowego. No ja niedawno zakończyłem sesję, teraz mam już nowy semestr i rozpocząłem taką nieskończoną grę. Chcę nauczyć jak najwięcej ludzi, no pewnie plus minus w moim wieku, przez moje doświadczenie, tego, czego się nauczyłem. No wiesz, ja się ciągle uczę, więc mam coraz więcej do powiedzenia, a dodatkowo mogę się dostać do coraz większej liczby osób, więc ani w tę stronę, ani w tę stronę nie bardzo widzę jakieś ograniczenie. Dlatego przemyśl, jakie może być twoje wyzwanie, a najlepiej przemyśl to, zanim zakończysz swoją pierwszą bitwę, żeby tę strefę oczekiwania właśnie jak najbardziej zminimalizować, albo może w ogóle wyeliminować. Po wygranej strefa oczekiwania, mimo że abstrakcyjna, nadejdzie. No bo wiesz, zawsze nadchodziła, więc tym razem oczywiście też nadejdzie. Dlatego się na nią przygotuj. Planuj swoje bitwy, sam poszukuj swoich wyzwań na przyszłość. A jak chcesz poznać inne metody, jak wygrywać, to oczywiście zapraszam Cię do moich innych filmów na tym kanale. A także do pomocy w mojej nieskończonej grze poprzez subskrypcję kanału, tak żebym dostał się do jak największej liczby osób i przy okazji, żebyś Ty był na bieżąco. Myślę, że ten odcinek warto zakończyć cytatem z rozmyślań Marka Aureliusza, który już blisko 2000 lat temu miał podobne przemyślenia. Nie czyń nic bez rozwagi, lecz tylko według zasady dobrze obmyślanej. Powodzenia i do zobaczenia.